E, witam Was, Skorpiony. To jest dla Was czytanie na grudzień dwa tysiące dziewiętnasty. Zobaczymy, co się będzie działo w tym miesiącu. E, w opisie zostawiam Wam linki do czytań na dwa tysiące dwudziesty rok. Można sobie całe czytanie kupić na Vimeo, także zachęcam. Skrót jest na YouTubie. A teraz zobaczmy, co się w grudniu dzieje u Skorpionów. Co Skorpiony powinny wiedzieć dla swojego najwyższego dobra? Grudzień dwa tysiące dziewiętnasty. Koło, yy, nie koło fortuny, tylko głupiec, ale w takim kółku fajnie. Yy, jakie są wyzwania? Wyzwania. Wyzwania tej sytuacji. Księżyc. Przyczyny. Co się co nam wychodzi? Dwójka, <clears throat> dwójka e, kijów. Co było w przeszłości? Co było w przeszłości? Co było w przeszłości? Śmierć. Do czego wy dążycie? <clears throat> Wieża. Najbliższa przyszłość. Szóstka pucharów. Wy w tej sytuacji. Okay. Książę pucharów i królowa pucharów. Co się dzieje dookoła? Umiarkowanie. Czego nie widać? Świat. I potencjalny wynik. Trójka mieczy i siódemka pentakli. Ok, i pod spodem mamy piątkę pentakli. No dobrze, Skorpiony, zobaczmy, co się dzieje. Są karty zamykające i karty otwierające i one się tutaj przeplatają i tak jakby są dwa zakończenia, jest ten jeden początek, który jest owocny, który już się zaczął, jest jakby nowa możliwość, nowa szansa.
Natomiast ciągnie się tutaj ze Skorpionem jakieś właśnie przykre wydarzenia, jakaś tutaj destrukcja i, um, <clears throat> i myślę, że cały czas macie w głowie pamięć o jakichś niepowodzeniach, jakiejś przeszłości, coś, co trzeba było zmienić, e, może coś, co nagle się zmieniło, bo w głowie masz tą wieżę, więc tutaj jakby um, no albo robisz taki totalny porządek ze swoim życiem i zaczynasz od nowa, wręcz odcinając wszystko, na przykład zmieniając w ogóle całe swoje życie, środowisko, e, zmieniając, nie wiem, nawet miejsce zamieszkania, bo jest tutaj duża taka zmiana i ruszysz zupełnie w nowo, nowe, nowe życie. E, I dużo jest takiego poczucia marzenia i, i też dużo tutaj Twojej energii. E, no i <laughs> mam wrażenie, że tutaj na końcu albo zamkniesz ten rozdział trochę boleśnie i pamiętliwie, albo skupisz się na tym, co nowego ma Ci przynieść, bo jakby mamy te dwa zakończenia, tak? Wieża i e, śmierć, no poważne sprawy. I to jest też Twoja karta, tak? Więc ja myślę, że tutaj trochę, sporo jest Twojej decyzyjności. Tak jakby Ty masz ją też tą wieżę w głowie, czyli jakąś totalną zmianę, czy rekonstrukcję, e, prawda? Znaczy nie rekonstrukcję, tylko e, destrukcję, chciałam powiedzieć. No i, i pod spodem również mamy tą piątkę mm, pentakli, która mówi, że czujemy się osamotnieni, czujemy się e, jakby na zimnie, jakbyśmy stracili coś i jakby po prostu świat nam nie sprzyjał, tak? Znowu mamy ten piorun. E, więc ta totalna zmiana, którą dokonałeś, myślę sam, sam zadecydowałeś o tym, otwiera oczywiście nowe horyzonty i one są pozytywne. Natomiast ponieważ księżyc jest tutaj jakby wyzwaniem tego, tej karty głupca, czyli tego nowego początku, tego nowego koła właśnie, które się zacznie, nowego zupełnie etapu, <clears throat> jakby mam wrażenie, mówi nam o tym, że tu nie wszystkie sprawy są dla Ciebie jasne i możesz podejmować jakby ocenę tego, co było, tylko na podstawie tego, co wiesz. Natomiast jakby jest jeszcze jakieś drugie odbicie, tak, sytuacji. I myślę, że ta, ta karta również mówi o tajemnicy, o tym, że czegoś nie wiemy. No i ten, ten księżyc tutaj znika, tak jakby w tej karcie śmierci w przeszłości. I mam wrażenie, że to już było właśnie w tym miesiącu listopadzie, właśnie na Halloween tutaj.
I no, czuć tak jakbyś zaczynał, ale w, tył, w tyle głowy gdzieś tutaj jest jeszcze właśnie to cierpienie, to co tutaj się nie udało, to co trzeba było właśnie tą kosą po prostu skosić i zostawić, tak? I trochę takie drastyczne posunięcia i takie totalne decyzje, które zmieniają rzeczywiście wszystko do góry nogami. No, wieża i śmierć, no po prostu coś, co zupełnie zmienia jakby otoczenie. Natomiast te dwie karty, mam wrażenie, wychodzą tak jakby od Ciebie. To Ty to jakby wydałeś ten rozkaz. E, natomiast tak, pojawia się szansa, pojawia się nowa rzecz. E, Głupiec mówi o tym, że możliwość zupełnie zaczęcia od początku. Jest to też karta, która mówi o wierze, o tym, że po prostu mamy w, w, jakby dużo nadziei w głowie i rzeczywiście świat wychodzi nam naprzeciw, jest coś dla nas nowego. Ty w tej sytuacji również czujesz się świetnie, bo obydwie w ogóle karty tak jakby pokazują matkę i córkę. Jakby one razem tutaj jakby w tym, w tym nowym początku widzą swoją przyszłość. I jedna karta mówi o marzeniu, o snuciu planów i wyobrażaniu sobie właśnie czegoś, co chcemy zmaterializować. I Królowa Pucharów znowu też no, jest Twoją energią, natomiast ona też jakby jest taką spokojną, dojrzałą energią, tak jakby z takich marzeń no mamy i, i dojrzałą kobietę, i która jednak, prawda, ciągle pamięta o tych marzeniach. Te dwie karty mogą również um, pokazywać, że idziemy tak jakby w ślady albo kogoś z rodziny, właśnie kogoś takiej matki, tak? Albo jest to, powracamy do jakiegoś marzenia z młodości, tak? Do czegoś, co było w młodości. Mamy również tą kartę tej szóstki pucharów, która ewidentnie mówi o powrocie jakoś do, do przeszłości, do czegoś, co wydawało nam się idealne kiedyś, do takiego troszeczkę wyróżowiania sytuacji, prawda, wybielania, jakby pamiętamy tylko te dobre momenty, ale szóstka w ogóle e, e, pucharów mówi o powrocie do domu rodzinnego, o poczuciu do bezpieczeństwa, również o takim cofnięciu się w czasie do jakichś naszych marzeń z młodości, tak jakby pamiętamy siebie za młodo, one nawet są ubrane tak samo, prawda? E, tak jakby on, odmłodzeniu też. Tutaj czuję się tak jakby, mimo tego, że jesteś już, tutaj jest pokazana królowa, prawda? Ale czytamy bez, bez koncentracji na, na, na płci. Jest ta dojrzała kobieta, która mimo jakby swoich doświadczeń, swojego wieku, pamięta, o czym marzyła jako dziewczyna, tak? I mam wrażenie, że tutaj wracasz, jakby jest ten nowy początek, start, pozbywamy się bagażu i możemy ruszać do przodu, tak? I to, co, czego będziesz również doświadczać, no to tak jakby zgłębienie się w takie e, może odwiedziny na przykład w domu rodzinnym i wrócisz jakby myślami do siebie sprzed lat, coś w tym rodzaju.
I to jest pozytywne, to Cię napawa takim, taką lekkością ducha i myślę pozwala zapomnieć o tym, co tutaj było. Przyczyną wszystkiego jest jakaś e, dwójka kijów, która tutaj pokazuje jakieś porozumienie, jakieś zawiązanie, jakieś mm, partnerstwa, czy bardziej jakoś biznesowo, porozumienie, połączenie na przykład, jakaś spółka. Ale ta karta też mówi o planowaniu, e, planowaniu jakby dalszych mm, plonów, tak? Plan od plonów, tak? Żeby były plony, trzeba je najpierw zaplanować. I tutaj jest takie właśnie planowanie, kiedy pomagamy właśnie tej fasolce wyrosnąć i trzeba o nią zadbać, tak? I mam wrażenie, że tutaj jakby jest dla Ciebie jakaś propozycja i dla Ciebie jakaś szansa. Ta dwójka kijów również mówi o tym, że jesteśmy na pewnego rodzaju rozdrożu, natomiast tutaj podejmujemy jakieś działania, aby coś, co jest ziarenkiem, aby rosło dalej, tak? Jakiś nasz pomysł, więc w ogóle bardzo tak pozytywnie, tak? I otoczenie też jest takie sprzyjające, bo umiarkowanie mówi znowu o harmonii, o jakby o szukaniu takiego złotego środka, o, o tej właśnie tej wodzie, która będzie podlewać ten nasz pomysł. Także bardzo harmonijna karta. Jeżeli tutaj mm, jakieś takie, jeżeli się na przykład udajesz do jakiegoś domu rodzinnego, prawda, są święta, to naładujesz się tam pozytywną energią i jest sporo takiej harmonii właśnie, tej czystej wody, która przychodzi tutaj i, i przynosi jakąś taką magię, tak? Zwykle na tej kartce jest anioł, który tak jakby wycisza te wszystkie jakby niepotrzebne problemy. Jest spokój, jest troska. Czego nie widzisz w całej tej sytuacji? No mamy początek i mamy koniec, ale ten koniec jest zupełnie inny niż ten, który tak jakby tutaj doświadczyłeś, Skorpionie, bo tu jest poważna destrukcja, wszystko dzieje się jakby pod zasłoną nocy, jest wiatr, jest zimno, tak? I też trochę tak się czujesz właśnie. Mamy, mamy te pioruny, ten deszcz, który zacina i ten właśnie, ten, ten dom, to, to drzewo się po prostu tutaj zniszczyło, no i nie mamy teraz nawet schronienia. Natomiast jakby co ta karta nam mówi? Właśnie karta Świat mówi o tym, że czas pewnej rzeczy dobiegł końca i żeby on mógł dobiec końca, po prostu trzeba było zrobić wszystkie kroki po kolei. I ta karta mówi o tym, żebyś pamiętał to, czego teraz nie widzisz tutaj, że jakby sprawy się zamknęły i Żebyś pamiętał, Skorpionie, że żeby dojść do tego początku owo- owocującego, musiałeś całe to koło przejść, tak? Jakby wszystko, prawda? Żeby dojść do lata, trzeba było przejść przez zimę. I jakby to nam zamyka i tak jakby pozwala nam jakby doznać takiego spokoju i takiego jakby sukcesu tego, że jakby rozpoczynam nowy etap, ponieważ jakby udało mi się zamknąć kolejny, tak? Żeby nie ciągnąć za sobą tej energii, bo co wynika z tej sytuacji? No właśnie, mamy te dwie karty, które są tak jakby przeciwstawne. Jest ziemia, która jest wyjałowiona i ta trójka mieczy mówi o złamanym sercu ogólnie, ale ta karta mówi o tym, że jest po prostu tak jakby zablokowana, jest, są wbite miecze tej ziemi, przychodzi jesień, ptaki odlatują i prawda, już tak jakby wyjałowiła się ta ziemia, więc albo ziemię zostawisz za sobą wyjałowioną, albo wyjałowisz jakąś część siebie, no albo skupisz się na tym, że te plony, w które się zaangażowałeś, będą rosły, tak? Tak jakby siódemka pentakli mówi o takim rozrachunku, o czekaniu, o, na to, aby się coś zmaterializowało, ale też z takim zaufaniem, że to wszystko idzie w dobrym, e, dobrym momencie i też spokoju, prawda? Niby nic się nie dzieje, bo pomyślmy to tak. Kobieta w ciąży, niby nic się nie dzieje, niby to dziecko, prawda, rośnie i, i prawda, nie mamy wielkiego wpływu na nie, ale tak naprawdę dziecko odczuwa od środka wszystkie nasze myśli i jakby to, to czym na zewnątrz jakby siebie karmimy, karmimy również dziecko. I to jakby ma wpływ na te plony, więc ja, ja myślę, że te dwie karty pokazują wybór, który możesz dokonać, aby to, jak to się jakby, ten nowy początek, jak, jakie zakończenie wybierasz? Czy wybierasz takie smutne i to serce zostanie, ta ziemia zostanie wyjałowiona, czy jakby zrozumiesz, że jakby aby coś się narodziło, jakby całe kółko musi tutaj nastąpić. Także mm, myślę, że tutaj dużo zależy od Ciebie, jak spojrzysz na tą sprawę, tak? Zobaczymy, jaka by była rada dla Skorpiona. Mm. Dobra, zobaczymy, co tutaj wypadło, chociaż to bardzo szybko. Dwójka mieczy, e, paś, e, szóstka pentakli i dziewiątka e, kijów. Zadajmy pytanie, bo ja myślę, że tutaj trzeba konkretnego pytania. Skorpiony.
W ogóle fajne takie, yy, fajne zakończenie na koniec roku, takie podsumowujące. Właśnie, żebyśmy tutaj jednak odczepili się od tej energii, bo jakby pamiętajmy, że wszystko nas kształtuje i to, gdzie jesteśmy dzisiaj, prawda, nie wiadomo, jakby się potoczyło nasze życie, gdyby wszystko było takie usłane różami, prawda? Jakby wszystko musi się wydarzyć po to, żebyśmy się znaleźli w tym miejscu, w którym jesteśmy. I pewna zgoda na to, że tak, taki był los, jakby tutaj pomaga odpłynąć tej energii. Jaka by była rada dla skorpionów? Rada. Na czym skorpiony teraz powinny się skupić? Ok. Ok. I wypadła nam ósemka, e, ósemka pentakli. I ona wypadła tak, nie wiadomo, prosto odwrócona. Natomiast ósemka pentakli mówi o tym, że w osiemdziesięciu procentach jest coś zrobione, tak? I jeżeli musiałeś coś zostawić, co było prawie dokończone, to pamiętaj o tym, że tylko tyle dało się tam zrobić. Jeżeli ta karta jest odwrócona, to ona często mówi o takiej chomikowej pracy, o takiej jakby kręceniu się ciągle w kółko, gdzie nie ma progresu, gdzie robimy, męczymy się, marnujemy tak jakby trochę czas, ale jakby niewiele się dzieje, nie ma, nie ma jakichś takich efektów. Ta karta też właśnie pokazuje, że zobacz, tu masz siedem, tu masz osiem, tak jakby już jesteś prawie u celu, jest jakby w osiemdziesięciu procentach coś zrobione, coś osiągnięte. Okej. I trójka kijów. I trójka kijów mówi znowu o, o tym, że czas na nową drogę. I fajnie, bo jest znowu dwójka i trójka. Wszystko tu się będzie posuwać do przodu i jakby nowy początek się zaczął, szansa jest, jakaś nostalgia będzie, jakieś wspominanie. Także ta karta też mówi o tym, że żebyśmy, patrzy, żebyśmy wyciągnęli z tej przeszłości te rzeczy, co dobre, tak? Nowe rzeczy się dla Ciebie będą działy i znowu ta trójka, ta trójka. No właśnie, czy zostawisz za sobą spustoszenie, czy, czy wyjałowioną ziemię, jakby czy skupisz się bardziej na tym, żeby właśnie te, te, na tych swoich plonach, które będą rosły, tak? One się będą rozwijały cały czas. Nowe rzeczy się zaczynają w nowym roku, także Fajnie, przemyśl sobie właśnie ten rok i jakby rok się kończy, to całe koło jakby jest zakończone i to jest wielki sukces. Nowe rzeczy się zaczynają i naprawdę jest tutaj szansa bardzo pozytywna na to, żeby się właśnie naładować jakimś takim przyjaznym otoczeniem, rodziną i zacząć jakieś nowe rzeczy, które już tutaj zaczynają kiełkować, tak? To wszystko będzie rosło. Od dwójki idziemy do trójki i od siódemki idziemy do ósemki. To wszystko idzie cały czas do przodu, także pamiętaj o tym. Myślę, że to wszystko, Skorpiony. W opisie macie linki do roku dwa tysiące dwunastego, do czytań, już chyba mówiłam, a my widzimy się w kolejnym czytaniu.